Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Rafi. W dzisiejszym odcinku gramy w Brawl Stars. Jak widzicie, otworzyłem sobie tą jedną skrzyneczkę, no wybaczcie mi. I trafiłem Bibi z pierwszej skrzyneczki normalnie. Jeszcze nie nagrałem odcinka, kiedy jest unboxing, bo jeszcze zbieram na unboxing, jak widzicie. I może dzisiaj sobie wbijemy... Nie, nie wbijemy, mam 0 żetonów. Dobra, więc dzisiaj właśnie odcinek, wbijamy 700 tutaj 50, to 250 chyba to muszę być, wbić. Dobra, to wbijamy dzisiaj to na Bibi. Nawet może zagramy jeden raz taką rundkę, że nie wychodząc z gry na przykład. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił takie coś, że wbijam 200 pucharków albo tam 100 pucharków, nie wychodząc z gry Bibi. Bibi albo jakąś inną postacią. No, więc lecimy, lecimy. El Primo. O nie, to jest jakiś z Chin, czy z Rosji, czy z czegoś tam. Nie wiem i nie chcę wiedzieć. Tak jakby. Dobra. Ciep. Balon. Ogólnie sobie ją chwilę tam pograłem, wbiłem na nią 100 ileś pucharków. Tam jakoś tam godzinkę, jakieś tam 50 minut, 40, jakoś tak. Co on taki szybki był? Czy my się załapaliśmy na cheatera? Nie, chyba nie ma cheaterów w tym. Ciep, ciep, dobra. U Bibi jest to fajne, że ona bije nawet podwójnie może bić. Tak, ona może bić podwójnie. Ten, kto nie ma, ten, kto poluje na Bibi, to niech pisze w komentarzach buźkę uśmiechniętą. A jak nie umiecie, no to zaraz wam pokażę, jak to się robi. No. Może ktoś zaakceptuje i wam pokażę na czacie, jak to się wpisuje. Dobra, lecimy. Oczywiście jak ktoś gra na komputerze, znaczy na komputerze, no to to nie zadziała oczywiście. Tam są klawisze, a nie przyciski. Znaczy przyciski też są, no. Dobra, idziemy na Barleya. Dobra, chcę go do mgły dać. Chcę go do mgły dać. Dobra. Pierwsza rundka wygrana. Ja tak co chwila wygrywałem. Albo drugie miejsce, albo tam jakieś takie. No, dobra. Nie, nie chcę z tobą grać. Powiedziałem, że zaraz, a nie teraz. Dobra. Dobra, pokażę wam. Dołączę się tylko na chwilę do kogoś. Na przykład do niego. Ciekawe, czy zaakceptuje.
Zaakceptuj. Oj, przepraszam, jakby mnie nie było tak słychać, no ale tutaj tiry jeżdżą i w ogóle co jeszcze. To go może. Dobra. Ogólnie jak wam się takie odcinki podobają, dawajcie łapki w górę i ten, kto jest nowy na kanale, niech da suba, żeby mnie wspierać i żeby was nie ominęły żadne kolejne odcinki. O, czemu nikt nie akceptuje? O, nie mogę. Dobra, może coś na moje... O i stworzyłem nowy klub. Nie mam już w ogóle swojego, bo go usunąłem, bo stwierdziłem, że to będzie bezsensowne, kiedy jeszcze będę go ciągnął. Dobra, piszę się tu. Tu jest dwukropek, o tu, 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 tu. I mamy dwukropek, co nie? I tutaj to. I mamy buźkę. <laughs> Dobra, jakby ktoś nie wiedział, no to może dałem ci radę na przyszłość, jakbyś chciał komuś wysłać buźkę. No, tak na Messengerze albo na czymś tam, na różnych takich stronkach, tam gdzie się pisze z innymi ludźmi, no to pewnie nie trzeba, bo tam można na luzie dać buźkę albo coś takiego. Więc nie wiem po co. No. Dobra, pomińmy temat. Teraz jest rundka, więc no trzeba pominąć temat, tylko trzeba uderzyć Rosę, która uderzyła mnie zamiast ja ją. I przegraliśmy. Czy będzie jakiś plus? Nie, minus, dobra. Czemu? Ta gra mnie nie lubi. Dobra, na razie nikt nie... Znaczy, na razie nikt się do mnie nie dołączył na tym, jak to się mówiło, na Bubblegamie. A widzieliście mój nick, więc jeszcze raz przypominam, wróćcie się do tamtego filmika i zobaczcie, że ja rozdaję jakiegoś peta. I no, nikt jeszcze się po niego nie zgłosił, więc możecie wy, o tutaj jak ktoś mnie będzie oglądał, wygrać go. Nie wiem, po prostu trzeba zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę. I wtedy po prostu jak ktoś mnie znajdzie, no to po prostu ma farta.
Jak chcecie, no to w następnym odcinku mogę wam znowu pokazać mój nick, mojego skina, jak to by znalazł podobny nick i wymyślał, że to ja, no to no. Chyba widzieliście mojego skina, więc nie dziwota, że będziecie wiedzieć. Dobra, to lecimy kolejną rundkę. Ja nie umiem się dzisiaj wysłowić, no normalnie. Nie wiem, co ja mam dzisiaj za dzień, że nie umiem się wysłowić normalnie. Ciep, ciep. I no właśnie, no no! Ja cię! Głupi Mortis! No co ty robisz? Co? Co? Co zrobił chłop? Ciep, ciep tarę, ciep balonem. Może umrze przez Mortisa. Dobra, wątpię, że umrze. Mortis jest słaby! Mortis jest słaby! No i co się kręcisz, chłopie albo babo? Czekaj, jak on się nazywa? Amir. Amir, jakoś tak. Ciepią, ciepią i ciepią i zginęła! W końcu! Nie będziemy się z nią męczyć. Dobra. Złodziej Powercubesów! Złodziej! Złodziejka! Bóg wie co jeszcze. Nie wiem, kto to w ogóle jest. Czy złodziejka, czy... O, dzień dobry. No czemu ja stałem? Nie umiałem iść. Aha, fajnie, dobra. Ja tu nawalam w robota, a ten wszystkich porobił. I teraz nie dajemy wyjście, tylko zagraj ponownie. Dobra, oczywiście on nie chciał. Dobra, to gramy ponownie, jak mówiłem. Dobra, zagraj ponownie, nacisnąłem. On nie nacisnął, a ja ją wywaliłem w kosmos. Dobra, załaduję sobie to, kiedy będę mógł popchnąć. Ale nie mogłem, a ja lubię popychać ludzi. Nie no, w realu to w sumie aż tak nie lubię, no ale dobra, może być. Ehe. Napiszcie w komentarzach buźka.com. Żartowałem. Piszcie po prostu buźka i tyle. Buźka wystarczy. Buźka, buźka, buźka wygrywa. Buźka. Buźka, buźka. O, wpadł do strefy. No proszę, proszę, proszę. Głupi Mortis!
No i jak widzicie, przegrałem przez głupiego Mortisa. Serio? Dostałem 8 zamiast 9? No ten świat mnie chyba nie lubi. No dużo w sumie mi brakuje. Nie wiem, czy my to dzisiaj dobijemy, ale no... Ja tak mówię, mówię na początku, a później to się nie spełnia. Ja cię! Uff. Dobra, więc chyba to będzie ostatnia runda, bo no już długo ten odcinek trwa, a ja nie chcę za długich odcinków na razie. Kiedyś to dopiero będę nagrywał jakieś live'y 80-godzinne. <laughs> Żartowałem. Nie przesadzajmy. Ciep ją, umarła. Idę na drugą nitę. Ciep, znaczy to jest nita w sumie. Ciep. Ciep i uciekam. No musiała się... O ta tutaj... O ten. To jest ten, jak on się nazywał. O nie, bo myślałem, że zostanę tym i umrę. Jakbym umarł, to bym był tak załamany, że szok. Dobra, lecimy. I ciep go, i ciep go, i ciep go, i balon. Ciep go i wygrana! Na koniec odcinka. Uuu. Dobra, jeszcze Bibi. Bibi. Dobra. Jest git. 5704 pucharki. Jak wam się... No i to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Serio, plącze mi się ten język. Jak wam się spodobało, dajcie łapkę w górę i subika, jak ktoś jest nowy na kanale, żeby mnie wspierać i żeby was nie przegapiły kolejne odcinki. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, pa!